Pasja do motoryzacji, energia płynąca od setek młodych ludzi i wielka wola zwycięstwa. Takie były 11. finały ogólnopolskich Mistrzostw Mechaników.
Staramy się co roku wymyślać jakieś trudniejsze konkurencje. No i muszę wam powiedzieć, że świetnie sobie radzicie.
Marka NEO Tools, jako część grupy Topex, stworzyła na potrzeby mistrzostw dedykowane stoisko konkursowe.
Słuchając tutaj i zaciągając opinii, jak wyszły testy kwalifikacyjne, oceniam ich poziom bardzo wysoko i myślę, że tutaj też sprostają tym zadaniom, które przed nimi postawiliśmy, które dla nich przygotowaliśmy.
Marka przeprowadziła także akcję specjalną Moje Neo, w trakcie której można było wykazać się zaawansowaną wiedzą z zakresu narzędzi.
Współpracujemy jako Akademia Młodego Mechanika, jako Mistrzostwa Mechaników i oczywiście też ja jako Grzegorz Duda, Moje Neo.
Mechanicy maszyn rolniczych, specjaliści od pojazdów ciężarowych, entuzjaści elektromobilności, pasjonaci motocyklowi, a także nasz ambasador Grzegorz Duda. Wszyscy mogli sprawdzić oraz przetestować bogatą ofertę narzędzi i środków ochrony marki NEO Tools. Od najprostszych szczypiec czy kluczy po dedykowane profesjonalistom elektronarzędzia.
Staramy się pokazać wszystko to, co mamy najlepszego i najnowszego w naszej ofercie. Pokazać, że nasze narzędzia są bezpieczne, trwałe, że są w stanie sprostać każdemu zadaniu.
Przy stoisku marki NEO Tools każdy znalazł coś dla siebie.
NEO Tools. Ułatwiamy życie ludziom, którzy używają narzędzi.
NEO Tools, firma, która z mistrzostwami i z Akademią jest od zawsze.
Moje Neo.
Pierwsze miejsce
Bartłomiej Szczygieł.
i Adrian Maliszewski.
Nie wierzę do końca w to, co się stało. Było ciężko, ale było warto.
Ale była wiedza, nie?
I to jeszcze jaka?